Gdzie ja jestem? Czy mi zapisało grę? O, siema widzowie. W kolejnym odcinku właśnie poza kamerami, poza nagraniem. Przed chwilą, nie? Pokonałem go. To nie jest fake, musicie mi uwierzyć. Pokonałem go. Czekajcie, ściszę. Tak, pokonałem go. Dobra, idziemy tutaj. Była długa. Tutaj były zacięte walki. Z tama takim i tama takim. Dobra, masz ten strój.
Three stones with one bird.
Co ty gadasz? Się pchnąć nie musimy.
Behave or get banned, banned. Hand over your pancreas.
Oddaj mi swoją trzustkę, co ty gadasz?
Hand over your pancreas.
Oddaj mi swoją trzustkę?
Hand over your pancreas.
Oddaj mi swoją trzustkę, nigdy ci nie oddam.
Hand over your pancreas. Behave or get banned, banned.
Zachowuj się, on dostanie zbanbanowany.
Behave or get banned, banned.
Tarta Bird. Zachowuj się.
Behave or get banned, banned.
No przestań!
Three stones with one bird. Hand over your pancreas.
Tutaj mam jakąś instrukcję tutaj z tej. Aha, czyli z jakiego miejsca, czyli chyba stamtąd, czekaj. Skąd ja mam to zrobić? Czekaj, z tego miejsca mam co? Okej, kumam. O, chyba.
Behave or get banned, banned. Three stones with one bird. Behave or get banned, banned.
Czekaj, bo to musi być chyba jeszcze bliżej.
Hand over your pancreas.
I ty jeszcze. I ty jeszcze. No ty jeszcze pisklaku, o.
Ojej. Ej, coś mnie goni. Plan ucieczki już mam obmyślony. Mam nadzieję, że nie będziemy musieli walczyć z tam atakiem i tam atakiem. Gdzie się nam zapisała gra? Jest już tam. Musimy go nosić! Dobra, chodź, ponosimy cię, bo ty jak zwykle nie umiesz. No co jeszcze? No, ja nie chcę, żeby nagranie było takie krótkie, bo pewnie będzie. Och, muszę iść po te czapeczki, nie no. Oni się dadzą. Ile jeszcze Garten of Banban 3 będzie trwało? Ile jeszcze? No, już długo to trwa. Ile to już trwa tak? Ile już my to przechodzimy? Długo. No.
Hand over your pancreas. Behave or get ban ban. Hand over your pancreas.
Dobra, nie gadaj.
Behave or get ban ban. Behave or get ban ban. Three stones with one bird.
Trzy kamyki z...
Hand over your pancreas.
Już mam wszystko obczajone, nie?
Three stones with one bird. Three stones with one bird.
W bitwie.
Three stones with one bird.
Jakiej bitwie ucieczce.
Behave or get ban ban.
Czekaj, zostań tutaj. Patrz. On tutaj. Ja tutaj skakuję. Uda mi się. Patrz. Ja tutaj wskakuję. Już muszę być tutaj z tym ptakiem. To mi się uda. W ogóle coś tutaj... Czekaj, patrz, bo tutaj się... Patrzcie widzowie, tutaj się krzesło nie da przewracać. Coś tutaj ciekawego znalazłem. Dobra, nie ważne. Tutaj się krzesło nie da... Oni tu naprawili, o nie.
Hand over your pancreas.
Nie, nie chcę cię włączać. Za daleko jesteś.
Three stones with one bird. Behave or get ban ban. Three stones with one bird.
Tak? No to jest obczajone. Chodź tu.
Chodź tu. No chodź tu. No gdzie do drzwi uciekasz? No chodź, gdzie ty uciekasz? Po gruncie. Co ty robisz, pila? Jo, czemu się wszystko powtarza z Garten of Banban 2? Wszystkie trudności. Taco Pila Beat to była moja trudność. Okej. To co ja mam na ciebie wskoczyć? No jak? Dobra, już obczaiłem tą grę. Znaczy tą grę, tą rundę. Musimy cię cofnąć po te czapeczki. Ja już to nam przygotuję. I zaraz wrócę. Najgorsze było otwieranie. Pozdrawiam Admirosa, bo jakby od niego korzystam z podpowiedzi. Trochę sobie czasami nie wiem, o co chodzi. Bo ja kiedyś... No kiedyś grałem w Garten of Banban 3, tylko pozapominałem. Bo niektórych rzeczy nie wiedziałem, to sobie korzystałem, nie? Więc polecam też jego kanał. W montażu go pokażę. Znaczy, wy go pewnie widzicie ten kanał, ale ja nie widzę, bo ja to w montażu dopiero dodam.
Hand over your pancreas.
I musimy cię tam donieść, bo ty sam się nie umiesz przenieść.
Three stones with one bird. Three stones with one bird. Hand over your pancreas.
Dobrze, że on od czama takiego i tama takiego nie muszę go targać.
Hand over your pancreas. Hand over your pancreas.
Bo mi się męczył.
Three stones with one bird. Behave or get ban ban. Behave or get ban ban.
Ja on lubi, jak on gada.
Hand over your pancreas.
Ben, Ben, Ben.
Hand over your pancreas.
Tego nie lubię.
Three stones with one bird. Behave or get ban ban.
Ben, Ben.
Three stones with one bird. Three stones with one bird.
Czekaj.
Co?
Ban. Hand over your pancreas.
Dawaj będę.
Three stones with one bird.
Ben, Ben.
Ban.
Już jesteśmy bardzo blisko.
Hand over your pancreas. Three stones with one bird.
Tylko go włącz. Tutaj nie tak? Chwila. Okej, okej. Jak? No jak? Nienawidzę. A gdzie coś tutaj znalazłem? Co to jest? Jester. Aha, to nas nie interesuje. Zbieramy. Wyprowadzamy drona z tej pustki. Dobra, tam.
Hand over.
A widzowie, przeszliśmy grę i się cofnąłem, nie? Bo przeszliśmy grę, nie? Więc fajnie. I się cofnąłem. Oj, co to się stało? Bo my zabraliśmy wcześniej kasetę. Widzimy banbalinę chyba i człowieka. To tyle. Dobra, widzowie, dziękuję za oglądanie. Widzimy się w Garden of Banban 4.